Myślę, że jeśli zagrasz ze mną kilka razy w kuleczki, to ja już nie będę chciał grać sam, bo będzie nudno i przestanę to robić podczas pracy.
No dobra, to zagram, ale tylko kilka razy, bo nie wytrzymam więcej.
Kochanie, nie za późno już na granie w kuleczki?
Za chwilkę skończę, śpij spokojnie.
Żywność do banku żywności! Żywność do banku żywności! Zrozum, że ja i moi niepsujący się koledzy chcemy pokazać w te święta, jak dużo dobrego jest w każdym produkcie spożywczym. Kup nas w Tesco między 25 a 27 listopada, a biorąc udział w zbiórce Banku Żywności pomożemy potrzebującym osobom. Żywność do banku żywności!
Co mi, Szymon, dasz w ten niepewny czas?
Rok abonamentu gratis.
Takie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat.
I załóż konto Plus Banku.
I raz, i dwa, i trzy, i brawo ja!
Brawo, ty.
Przenieś numer do Plusa. Korzystaj z konta Plus Banku i ciesz się rokiem abonamentu gratis. Plus. Brawo ty.
Ja przyleciałam do Plusa. Leci ty.
Co robi Skoda? Ułatwia ci życie. Pada! Masz dwa parasole. Delikatne zakupy. Masz funkcjonalny bagażnik. Obowiązkowe przeglądy? Masz je w cenie każdej nowej Skody. Przeglądu bez opłat na oryginalnych częściach dokonasz w dowolnym autoryzowanym serwisie.
Teraz każda Skoda ma pakiet przeglądów. Sprawdź, jak Skoda ułatwia ci życie.
O wow, ty też lubisz brokuła?
No a ja lubi kopać w piłkę. I to mój potas dodaje mu powera.
Dobra, ale to moja witamina A pomaga mu trafiać do bramki.
A ty co masz?
A ja mam mnóstwo witaminy C. Ona wspiera odporność!
Ale to dzięki mojej witaminie C koleżanka taka aktywna.
Ciekawe, czy na kanapce też będziesz taki aktywny.
Zbierz punkty i odbierz ulubionego świeżaka za darmo. Kolekcja gangu świeżaków tylko w Biedronce.
Ból? Zadaję zawodowo, ale w tym, co robię, nie ma miejsca na mój ból. Dlatego, kiedy zaczynam czuć plecy czy głowę, od razu sięgam po Ketonal Active.
Ketonal Active działa silniej niż najpopularniejsze leki przeciwbólowe. To sprawdzony lek. Teraz bez recepty.
Mam go zawsze przy sobie, bo to siła, której ufam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ketonal Active. Siła, której ufam.
Net się muli, co ty robisz?
No ściągam sobie tylko z torrenta.